Witajcie kochani, dzisiaj Wam chcę przedstawić, co jest w torbie na karate. Zaraz rozpakuję. Nie wiem, czy jesteście ciekawi takiego filmiku, czy nie. Ja Wam pokażę. Zaraz wracam. I tak, oczywiście woda musi być, bo po skończonym treningu trzeba się napić wody. Najważniejsza góra to jest kimono. Kimono z długim rękawem. Nie wiem, czy będzie dobrze widać. Obszerne kimono. Są jeszcze do tego spodnie, są w praniu, także pokażę Wam zamienniki dresowe. Tak wygląda kimono. Tak wygląda pas. Niebieski z żółtym. No, myślę, że jest się czym chwalić. Rękawice. Tak wyglądają emki. Tak się prezentują na dłoni. No i spodnie zastępcze. Czarne, po boku z lampasami. Są przystosowane do karate albo innych sztuk walki, ponieważ w kroku jest tak zrobione super, że się nigdy nie popękają. W pasie guma, jeszcze jest sznurek, aby nie spadały z tyłka. I tak cały strój się reprezentuje na karate. Jeżeli takie szybkie filmiki Wam się podobają, dajcie łapkę w górę. Ja się z Wami żegnam. Życzę miłego dnia. Pa, pa! Jeszcze postanowiłam dobrać sekundkę filmu a propos góry kimona, bo nie było widać ładnie reprezentacja Polski i typowy nadruk oyama karate. Zachęcam. Zawsze się przyda. Dzięki wielkie. Pa, pa.